Witam serdecznie. Przedstawiam Lean Innovate Solutions, gdzie oferujemy konsultacje i szkolenia Lean prowadzone przez naszą ekspertkę Agnieszkę Zadorożna. Posiada wieloletnie doświadczenie w zarządzaniu procesami, była kierownikiem ds. Usprawnień, facylitatorem Lean oraz specjalistą do spraw rozwoju procesów. Zdecydowanie zna się na metodologii Lean. Nasze usługi to nie tylko teoria. Agnieszka analizuje procesy w waszej firmie, identyfikuje obszary do poprawy i proponuje konkretne rozwiązania. Prowadzimy warsztaty i szkolenia, żeby szerzyć kulturę ciągłego doskonalenia w całej organizacji. No i co najważniejsze, współpracujemy z różnymi działami, żeby zapewnić, że zmiany są skuteczne i trwałe. Jeśli chcesz poprawić efektywność swojej firmy, to nasze konsultacje i szkolenia Lean są właśnie dla Ciebie. Wejdź na naszą stronę leaninnovatesolutions.com i umów się na bezpłatną konsultację. Naprawdę, mamy tyle do zaoferowania, że odkryjesz zupełnie nowe możliwości dla swojej firmy. Pozwól nam pomóc Ci osiągnąć sukces dzięki naszym konsultacjom i szkoleniom Lean.